Siemandelo, komandelo, tutaj Ćawi, a ze mną jest Tymeq.
Tymeq! Siema, siema, siema. Jeszcze nie mam kanału, ale gdzieś taki jutro już zrobię.
Dzisiaj gram...
Więc będziecie mogli ze mną oglądać moją giereczkę.
Ta. I dzisiaj gramy w AR2.
Ale dzisiaj namówiłem mojego kolegę na AR2. Gierkę o apokalipsie, gdzie się strzelasz, zabijasz, strzelasz i...
Zabijasz. <laughs>
Grałem w to 3 lata, ale fajne jest.
Dobra, chodźmy. Tutaj coś jest.
A za 4 dni wychodzi nowa mapa, więc chciałem go nauczyć. Bo muszę mieć jakiegoś duo, <laughs> żebym nie wywalał się. Czasami tak często.
<laughs>
No ale dobrze, daj mu troszkę itemku.
Mam jakąś broń. Jakąś drugą broń.
Więc, no chodźmy zlutować.
Dobra, mam... Czekaj, muszę się napić. A nie, no muszę się napić. Nie pytać się, skąd mam te rzeczy.
Ksodori, jakby co, to najniebezpieczniejsza lokacja, na którą będziemy iść, to jest Ashlands.
Ziemia popiołu? Popiołu? Co ja gadam?
Popiołu? Tak, no tak, ale to się nazywa. Kliknij M mapa, nie? No chyba każdy zna. I jest Ashlands, takie miasto. Jesteśmy na uniwersytecie.
Ło.
I będziemy szli na Salem.
Okej.
Nasz kolega jest z ZW, więc jakbyście nagle tak usłyszeli takie no ku... No co? <laughs> To jest on.
Po prostu.
A.
<laughs>
Ale fajny ziomek z niego.
No. No ale lubi czasami się niefajnie odzywać.
Dobra, no to... Czekaj. Czekaj, cicho, cicho. Ktoś tu jest. Tam. Na dachu, na dachu.
Skąd wiesz?
Zombie tam szedł.
On na nas nie szedł?
On jest na dachu.
Idziemy na dach?
Możesz spróbować. Gdzieś tu powinien być, bo ja słyszałem, jak zombie tutaj biegł.
Okej, na razie nikogo nie widać, więc chyba dobrze.
Nie wiem.
Nikogo nie widać.
Nie, bo ja słyszałem, jak ząbek biegł do drabiny. I widziałem.
On do nas nie biegł przypadkiem?
Cio? Kucak, kucak. Na razie.
Wiem. Słyszę strzały.
Słyszę strzały, ale to z kilometr. Może. Nie wiem. Dobra, na razie może zejdźmy. Nie, no to na to skocz.
Fall damage to jest.
O. Słabo.
I nie strzelaj do zombiaków, tylko z kosy ich. Okej?
Okej.
Bo jak strzelasz do zombiaków, no to powiadomo, tak jakby mówisz ludziom, że tu jesteś, nie?
Masz.
Żeby cię zabili.
Ale że jak mówię, że co, że jest napis, że człowiek tutaj jest.
<laughs> No nie, no bo jakbym strzelił tutaj, nie? To by ludzie mnie usłyszeli na A. Zapewne.
O.
Czyli przez gdzieś tak połowę mapy się dźwięk niesie strzału. Ale nie lutuj aut.
Nie no, nie, nie.
Bez sensu trochę.
Na pewno nie przez pół.
O, skrzyneczka. Czekaj, za dwu. Brat do mnie przyszedł za dwu.
No. Dobra.
To jest. To się wytnie, to 10-minutowy ten.
Czekaj. <laughs> Więcej. Dobra, czekaj, energia. Dobra. Widzowie, troszkę musiałem poawczyć, bo musiałem zjeść
Dobra, to idziemy na Ashland.
Elo?
coś.
Pieroż.
Yo, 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 to Dominik Go.
Więc idziemy teraz z Tymonem na Ashlands.
Na Ashland, chodź, ja prowadzę.
To.
Prowadzę.
Ja, widzowie, dla was teraz montuję film ogólnie.
Nie, lutuj tylko to, co powiem, okej?
Ja montuję film dla widza.
Chodź.
Xavi.
Lutujemy tylko to, co powiem, okej? I się strzelamy, jak będzie potrzeba.
Okej.
Ksawer jest bardzo dobry w tego typu gry, więc na pewno ich zabije. Więc mogę zrobić jeszcze 1v1 z Ksawerem, jak będziecie chcieli. Wiem, że będziecie chcieli, więc robimy 1v1.
Jak będzie pod tym filmiku, jak będzie pod tym filmiku 10 łapek w górę, to robię z Tymonem 1v1.
<laughs> 10 łapek w górę. To robię 1v i 5, 10 rund 1v1. 1v1 w AR2.
Co 10 lajków robię nowego 1v1 z inną osobą.
Na przykład będzie kolaboracja z chińskim Mr. Beastem.
Rel.
<laughs> A ten chiński Mr. Beast to jest Dominik Go.
<laughs> XD.
Ra.
Dobra.
Jeszcze długa droga.
O, auto jakieś. A, nie bierzemy. Nie bierzemy, nie bierzemy.
Nie no, chodź do auta. Będzie szybciej.
A ile ma? Dobre jest?
Nie wiem, nie znam się.
Nie, słabe jest. No to zostaw, zostaw, zostaw.
Ja jadę. Niu. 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 Aha, jestem szybszy od zombiaka.
Wyjdź z auta.
Nie. Ja jadę na to coś tam.
Wyjdź. Ludzie słyszą silnik i będą do ciebie strzelać.
No i coś, tak mówię, że jak będą ludzie, to że mamy się strzelać.
No, ale jak ziomuś, ludzie słyszą i auto i oni będą do ciebie strzelać z budynku, a ty nawet ich nie zauważysz.
No i co z tego?
Może lepiej nie jeździć autem. Chyba że jest jak całe zielone jest, to wtedy można. Że koła wszystkie coś zielone.
Okej.
Bo tamto było czerwone, prawie całe.
Okej, rozumiem. No może. Ej!
Ej, wy tego nie lutujemy, bo chyba...
Dobra, dobra.
A nie, lutujemy, lutujemy.
Dobra, i teraz.
Nie, nie, nie zlutowane.
Dobra. Dobra, patrzcie, znaleźliśmy helikopter.
Zaczynamy. Yo!
Nawet nie zlutowany, bo są NPC-ty.
Helikopter. Zaraz obok Ashlands. Yo, ale czapeczka. Uważaj. Tak jak ci mówiłem, z noża. <laughs>
Używam. A zobaczmy, co my tutaj mamy.
Wow, fal, weź sobie go.
O, grip.
Albo nie, ty masz lepszego, ja wezmę sobie. <laughs> Grip?
Mam grip.
Masz grip?
Tak, ale nie mam jak go <laughs> założyć.
A, <laughs> XD.
No nie mogę do niczego założyć. Chcesz gripa? Czy zostawić sobie?
Dobra, mogę, mogę.
To chwilę, tylko najpierw to zlutujmy.
Jak znajdziesz amunicję 762, to mi mów.
O, Pelican Scope. Co to jest? Ja biorę ci kole.
Ale tu są lagi na tym serwie.
No. O, jakiś high power pistolecik.
Nie, bo cofa dużo.
Light.
Uwaga.
A. To już chyba wszystko.
Co? Idziemy dalej? Ej, mogę tego gripa?
O, tutaj możemy pójść. No masz tutaj.
Nie, nie, ja bym poszedł od razu na Ashlands. Dzięki.
Czekaj, ja muszę się podleczyć.
Dzięki, dzięki. Jakby co to fire rate, to jest szybkostrzelność.
No spoko.
Dawaj na Ashlands. A, no, ja jestem praktycznie pewny, że o tym wiedziałeś. <laughs>
Idziemy.
Mój ulubiony event to jest The Drake, który wychodzi w te wakacje. No ale na nowej mapie.
Uuu.
Za 4 dni będzie nowa mapa.
Dobra, widzowie, za 4 dni robimy nowy film.
Czyli w niedzielę. W niedzielę
A nie.
robimy Bounty Hunt w AR2.
Nie. W poniedziałek robimy film z AR2 na nowej mapie.
Poniedziałek?
Tak, ponieważ weekend mam cały zawalony.
Tak. Czwartek, piątek, sobota, niedziela.
A, no to ja będę na razie grać na nowej mapie. To tam obczaję jakieś rzeczy.
Za 5 dni.
Tutaj uważaj, bo tu często ludzie kampią.
Za 5 dni będziemy robić odcinek z AR2, a w tym czasie z innych gier.
Bounty Hunt na nowej mapie. A jak nie wiecie, o co chodzi w Bounty Huncie, to jest takie coś, że wybieramy sobie jedną osobę i musimy ją zniszczyć.
O.
Zabić.
Zabić. O! Jezus Maria!
Co się stało?
Ja prawie spadłem na sam dół.
Myślałem, że ty jakiegoś tego gracza
Jak ja mam stąd wyjść? O tędy. <laughs> Jezus Maria.
znalazłeś.
Ja tak po prostu że to wbiegam, skaczę, bo myślę, że tam jest normalne i ten prawie na sam dół.
Uwaga, gracz, gracz, gracz.
Gdzie, gdzie, gdzie? Nie widzę.
Dwóch chyba.
Nie widzę nigdzie.
Tam, przed nami, przed nami. Chodź do wody. Uwaga. Dwóch, dwóch, dwóch.
Skąd?
Kurde, kampi, kampi, kampi.
Dobra, myślę, że to będzie tyle na ten odcinek. No, nara
Pa, pa!
Kurde, znowu.
widzowie, do jutra.
Dominik wziął się.